And all through my coffee break time.
Jo, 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 siemanko, witam was po raz kolejny Far Cry cztery na naszych ekranach. Jesteśmy w wiosce. Um, ja teraz przerzuciłem się na klawiaturę i na myszkę. Zobaczymy, jak mi pójdzie właśnie z tym. Czekajcie. Tylko sobie tutaj wyłączę. Okej. No i teraz mam tak, to mamy jakieś S i tu mamy A.
My husband loves to sew.
Więc
He used to make clothes for the whole family.
chciałbym... Okej, dobra, samo się załączyło.
Now he makes uniforms for the Golden Path.
Sabal says I shouldn't be doing this.
I am teaching you to protect yourself.
Eli.
Ah, the tourist. I'm Amita. This is Bhadra.
Hi.
Keep working. Look, I overreacted back there. We're at war.
No raczej.
We keep losing soldiers. The work keeps piling up.
Is there anything I can do? I'm not a soldier, but I want to help.
Okay. Sure. There's a farm not far from here. Kanan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals. I need you to keep the hides intact, so use this. Bhadra. What are you...
Yy, da, dała mi łuk i strzały.
Pick it up.
No dobra.
Try again.
Fajnie.
Very good.
Cieszę się. Hmm. Tylko leżę wilków. Tylko że więcej strzał. Nie mogę podnieść? Okej, no dobra, no to tu nie mogę poćwiczyć nawet. Yy... Mm, a jak to, jaki to był wybór w ogóle? Aha. Tak się wybierało. <laughs> Dobra. Widocznie mam teraz tylko jeden slot na broń. Te małpy jakie. C. Eight monkey. Patrz, to jest z tej strony. Cześć, pokaż ryj. Jeśli nie patrzysz nawet na mnie. <laughs> Dobra, spadam. <laughs> Idę, aha, tam mam iść na dół, tak? Tu mamy ten. Tu mamy coś tam. Jakiś sprzęt. Aha, okej. Okay. W S A D. Strzelanie, hamulec ręczny, przytrzymaj E, aby wysiąść. Dobra. Nie, okej.
Hmm. Naciśnij Shift, aby włączyć automatyczne kierowanie. Ok. I wtedy... O. O, to fajne, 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 dobra. Automatyczne kierowanie, super. Nie tutaj, tu debilu, jedziesz. Jedź tam. Bum. C. Tu jest ta farma. Farma z wilkami. Dobra.
Fuck.
Cześć, mam tutaj strzały. No cześć.
Uh, Amita sent me over. She said you might have some kind of wild animal problem. Hey, Amita, I have no idea what I'm supposed to do here.
<sighs> Wolves are a common nuisance for Kanan's farm. She's killed off a number of them, but this year they're especially aggressive, and I'm worried about her. There's a den nearby. Clear it out, huh? I think Kanan has supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use. And Ajay, skin your kills. We can always use the pelts.
Ten. A jak się robiło nóż? Jak to był nóż w ogóle? F, C, V. Co to jest? C, F, G. F. Dobra. C. Ok. Nic tu nie mamy, nic tu nie mamy, nic tu nie mamy. Dobra. Okej. Tu mamy coś, jakieś widły. Ty. Widłami to raczej ja nie chcę ich. A to możemy zabić ten. Wziąć sobie skórę? Nie możemy. Zdechła świnia. Cholera, nie wiem, czy ja tą myszką tutaj zakierowałem. A lepiej chyba myszką niż ten. Niż na padzie, bo będę lamił. To jednak trzeba celność mieć dobrą. Tak mi się wydaje. To jest radio. Spadaj.
O, o, tam jest wilk. Strzał. Kurwa, nie trafiłem. A to tu mam celować, sorry. The fuck off. Co za... Ciekawe, jak ja mam go zabić. Fuck you. A! <laughs> Holy Jesus. Co tu mamy? Granaty mnie tam interesują. A co ja mam z tym granatem zrobić niby jemu? Okej. Tu jest coś. Aby używać aparat za jego pomocą może drogę zwierząt, bla, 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 bla. Dobra. Y. Y? Jak palnik? Y. Jesus Christ. Przecież to... Dobra, escape. Ja pierdzielę. Na klawiaturze nie ogarniam. Okay. Y to jest palnik właśnie. Ty, ty miał być... Okej, dobra. Nieważne. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Dobra. Dobra, nie wiem. Zniszcz leże wilków. Trzeba dać do tego. Na dół, na dół, na dół. Cholera, tam są wilki. A ja nie mam pistoletu. Jak to był cholerny aparat? Jak był ten cholerny aparat, te? Ale nie, muszę ten... Eee, wziąć sobie... To modyfikacja sterowania. Granat, nóż, C cztery. Kamera. Y. Ja to naciskam cały czas. Tylko że to nie działa. Tylko że to nie działa. A pewnie mam ten ustawiony. Okej, dobra. Już wiem, o co chodzi. Teraz? Nie. Z. Mam odwrotnie coś porobione. Zamiast Y to mam Z. Dobra, stary, przestań. O, strzały. Fajnie. Tam jest jeszcze jeden. Holy fuck, nie trafiłem.
Okej. Nichuchu, nie mogę ten. Nie mogę trafić z daleka, nie wiem, o co chodzi, nie? Zniszcz, tak. Ty kurde, zabili kogoś. Ty spierdzielaj. Dostał. No i co teraz? He. Wejdziesz tu? Ty chcesz wejść tu do mnie. Spierdalaj. <laughs> Ty spierdalaj. Dwa razy dostał. Ty. Odjebaj się. Dobra, zanurkuj sobie. <laughs> Uciekniemy mu. Uciekniemy mu. Uciekniemy mu. Mam cię. Co tu leżysz w krzakach? Pistolet tu mam. Okej, ja wezmę... Dobra, no to zamienię na pistolet. trzydzieści dwa naboje, ładnie. Raczej wolę chyba pistolet. Zabieramy wszystkie skóry. Czy tam jeszcze świeci? Wilki, wilki, wilki. Tam jest skrzynia. A co, uciekacie, co?
Chodź tu, szmato. O. Fuck. Nie, A, A, gdzie jest A? Gdzie jest A, gdzie jest A? O, Jezus. Mnie poharatał. Nie wiem, co jest gorsze, ten pistolet czy ten łuk. Wow. Chodźcie tutaj, szmaciarze. Chodź, chodź, chodź. <laughs> Wiedziałem, że coś tam jest takiego. Okej, już tam się nie da wejść teraz. Tam była żarówka jakaś? O, okej. Wow, co to? Dobra, mamy y, pojazd. Wracamy. O, zaraz cię rozjadę, stary. U. Oh shit. Oh shit. <laughs> Oh wow. Nie! Jedź. Jedź. O, co pojechałem? Dobra. Dobra, biorę łuk. Skóry mamy, możemy popodnosić sobie i będziemy robić jakieś pierdoły z tych skór później. No i bardzo ładnie. A jakbym łódkę wziął i popłynął... Nie, jakoś. Dobra. Ech. A utopiłem swój środek transportu. Dupę jeża. Teraz mi tu będą jeszcze wilki atakowały. Pewnie. Tu wilk ten, co go zabiliśmy. Dobra. Teraz tu jest ta babka. Słońce zachodzi już.
Cześć. Okej, coś się załączyło. Jakaś scenka. Jak ciemno się zrobiło.
Hey. Bhadra, how are you?
Good.
I, uh, brought you these pelts. I thought maybe you could use them.
Hmm. These are good, Ajay. But you keep them. She has enough for her Thangka paintings.
I'm sorry, Tonka what?
This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira. And that one is about Bhadra, the next Tarun Matara.
Pacia.
But Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal. It's no life for a child, being treated as an object, thing. Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use.
Dobrze. Dzięki. Przyda się wasza pomoc. Leże wilków. Misja wypełniona. Jest ciemno się robi już, bez kitu, nie? Mogę, możecie mnie wpuścić tam? Nie. Okej. Okej. Yy, czyli mamy jeszcze jedną misję. Tam. Okej, to są nasi koledzy. Yy, a, bo ja tu miałem ten transport, nie? Chyba. Kurde, ciemno jest, stary. O, jaka riksza. Mogę tu wsiąść do niej. Jakie jaja. Jadę nią. No. O, ty! Jak jedziesz, baranie? Patrz, co mi zrobiłeś z moją rikszą. No. Ci też ja. Jadą jak. Automatyczne kierowanie i sam se będzie jechał. Ja się nie będę martwił o to. Aha. To mi się podoba. Tego mi brakowało w Far Cry, Far Cry trzy, bo tamte kurde całe wędrówki.
The following is an announcement from the Kyrat Rifle Association.
Czekajcie, tam jest lotnia na dole, nie? Kurde!
For your safety and the safety of our beloved king, Pagan Min reminds you to register your weapons with the Royal Firearm Registry.
Dzik, stary. Patrz, dzik tu stoi koło was. <laughs> Co oni robią?
Ensure that your household firearms are in compliance with current regulations.
Co wy robicie? Dzik tu stoi.
May Pagan's light shine upon you all.
The fuck, jaki bug, nie? Co to za bug jest? <laughs> Co oni robią? Dobra, poszły. Tańczą jakoś dziwnie.
<laughs> O kurde. Już, już, już się na... Jest, dobra, koniec? Okay. Spadaj z drogi, stary. Tam jest lotnia jakaś na dole. Ja widziałem, tam. Tam, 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 tam. A nie wiem, czy ja będę... Nie, ja muszę... Ja muszę misję robić. Tam jest lotnia. Tu jest lotnia. Para lotnia. Patrzcie, ja bym sobie poleciał tam. Uhuhu, do wieży. Wow, te widoki są super. Piękne są. Co mogę więcej powiedzieć o tej grze? Jest piękna. Piękna, piękna, piękna. Wszystko jest piękne w tej grze. Dobra. Co, możemy zbierać to gówno też? O, jak zwykle jakieś roślinki do zbierania. Dajcie moją rykszę. <laughs> Jadę dalej. Na razie pojedziemy po własnych siłach. O kurde, no to nie przejadę już, dobra. Niepotrzebnie wsiadałem. Okej. Co to było? Rozmawiać z nim? Nie. Się patrzy w słońce zachodzące. Zachodzące słońce. Anjamna. Coś takiego. Chyba. Zachodzi w tym. Po kolana w zbożu. Nie, o, tam jest kwiatek. Dawaj mi to. Co śpiewa? Co ty siejesz tutaj? Przecież tu już rośnie coś. Mądra nie jesteś. Ale dobra, nieważne. Ech. Dobra, teraz tu mamy coś. Simba.
Give him some morphine!
Wow.
And turn off that fucking radio!
What happened to him?
He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough! I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally. Except... Ah!
I can do it.
O, ta, ty wejdziesz na pewno. Ja wejdę.
Up, brother. There's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall.
I promise. I won't.
Obiecaj mi, że nie spadniesz. No to, ta, tak, bo on wie akurat, czy spadnie, czy nie. Dobra.
Mm, dwadzieścia pięć minut starczy chyba. Myślę, słuchajcie, że tutaj tą misję będziemy już robić w następnym odcinku. Tam jest jakaś wieża. Czy tam, czy tam przypadkiem tej lotni nie było? Na pewno jest tam lotnia. A, no i dobrze. Weźmiemy sobie, o, tą lotnię sobie weźmiemy i polecimy sobie tam na dół. Ale, o, tu jest druga jeszcze, nie? Patrzcie, tu jest, kurczę, lotnia na lotni normalnie. Pokaż to. No jasne. Jedna lotnia, druga lotnia, dobra. Także ja sobie polecę nią właśnie tam. Co to jest? A ja nie chcę tym. Hmm, chyba że muszę. Kurde, no może i muszę, dobra. W dupie was mam, bo ja chciałem iść tam gdzie indziej, dobra, nieważne. Nieważne. Dobra, no to to było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do następnego. Mam nadzieję, że wam się podoba ta seria. Że mi się podoba ta gra. Chciałbym więcej tego grać. Jeżeli byście chcieli na przykład live'a, żebym zrobił też na YouTubie, to dajcie znać. Yy, zrobię coś takiego. Ale to musicie dać mi znać w komentarzach. Zachęcam do yy, ocen tego filmu, do komentarzy, do subskrypcji. To było na tyle. Na, na razie trzymajcie się, do następnego razu.